Witam Państwa. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie kilka modów. Ja o modach mówiłem we wcześniejszych odcinkach. Co jakiś czas tam coś powiedziałem o jakimś modzie, którego używam. Natomiast stwierdziłem, że warto zrobić oddzielny jeden odcinek poświęcony kilku, moim zdaniem, najfajniejszym modom, jakie są w tej chwili. To są mody drobne. Ja nie skupiam się na jakichś takich modach, które dodają, nie wiem, umiejętności czy jakieś bardziej kompleksowe rzeczy, dlatego że ta gra jest młoda, te, te mody się rozwijają. Nie ma co tutaj moim zdaniem się za bardzo skupiać nad wielkimi modyfikacjami. Natomiast jest już kilka modów, które moim zdaniem e, umilają rozgrywkę, czasami coś ułatwiają, no po prostu są przydatne, tak? No i zaczniemy po kolei, tak, czyli pierwszym modem, jaki, jaki chcę przedstawić, to jest Spy Eye. To jest dokładnie to, co widzicie w lewym górnym rogu ekranu, tak, czyli coś, co pokazuje nam blok, na który patrzymy, tak? I widzimy, wskazujemy na blok i pokazuje nam, co to jest za blok i nawet jakby z której, której modyfikacji ten blok jest, tak? Tu widzimy, że Hytale, czyli natywny blok, ale jak wskażemy na drzwi, to mamy, tak, że to jest z moda. Uważam, że obowiązkowy mod. To jest bardzo przydatne. A, jeszcze jak wskażemy na skrzyneczkę, to pokazuje nam, co jest w skrzynce. Oczywiście troszeczkę to ta czcionka troszkę się zlewa, nie? No widzicie, przy liczbie, ale orientacyjnie można, można sobie zerknąć. Tak, co to jest. Bardzo przydatne. Dobrze, przejdźmy dalej. Następny mod. Magnes. Magnes. Co to jest ten magnes? Magnes, moi drodzy, to jest to. To jest takie coś, co kraftujemy i teraz to działa tak, że jeżeli macie to w ręku, no to wszystko to, co zbijecie się do was, przyciąga. No widzicie? Teraz to zdejmę. Nie przyciąga się. Można też wziąć to, hmm, zaraz, Jak to zdjąć? Ok. Można też to zdjąć i zobaczcie. Teraz nie przyciąga, ale jak wskażę na rękę, przyciąga. Więc można mieć i na pasku, i tutaj. No wygodniej jest to mieć, chociaż to zależy, bo jak używacie dużo tarczy, to warto może mieć to na pasku, tyle że zajmuje miejsce. Nie? Więc yy, o, coś się przycięło. Yy, więc tak to wygląda. Ok. Jaki to następny mod? O, o, jest aktualizacja. Nawet nie zwróciłem uwagi. Ok. Teraz omówimy najbardziej chyba używane mody, czyli wszelkiego rodzaju skrzynki i beczki. Ja w zasadzie używam dwóch głównie, choć mam zainstalowane trzy mody na skrzyneczki. I tak, pierwszy z nich to jest Metal Barrels. Gdzie kraftujemy te beczki? Kraftujemy w stole, w stole meblowym w zakładce Storage i tutaj są. Dlaczego te beczki są fajne? Dlatego, że są tanie. One wymagają tylko dwa metalu za każdy jakby tier, tak? No i wymagają drewna, znaczy desek, nie? Deski, pamiętajcie, że robicie tutaj. Wsadzacie drewno i wyciągacie, tak? Więc to są ekonomiczne rozwiązania. Niestety nie ma żadnej animacji, tak? Więc takie umiarkowanie je lubię. Następną modyfikacją do przechowywania są skrzyneczki i ja mam zainstalowane dwa mody. Do tego, choć używam głównie jednej. Używam głównie Thorium Chest. Tak, tak się nazywa mod, mimo że skrzyneczki są różne. I te skrzyneczki kraftujemy w zwykłym workbenchu, ale również możecie je kraftować z poziomu ludzika pod ekwipunkiem. Więc to też jest dosyć yy, ciekawe, tak, że możecie to wykraftować yy, po prostu yy, z poziomu tabulatora. No i to kosztuje, skrzyneczka no kosztuje dwanaście, dwanaście metalu jedna. Na początkowym etapie gry to jest sporo, bo wiadomo, jak już macie dwieście miedzi czy trzysta, no to okej, ale nadal nie jest to tanio. Natomiast skrzyneczka jest ładna, mają ładne animacje i tak dalej.
Następną modyfikacją, która może Wam zastąpić, te, ja w tej chwili używam tych, bo już mi się nie chce tego mm, przestawiać, ale to są skrzyneczki, to jest mod Better Chest. Better Chests. I te skrzyneczki kraftujemy właśnie w też w workbenchu od mebli. I to są te. Tak? I czym one się charakteryzują? O, to jest pierwsza. One kosztują, one są tańsze, one kosztują osiem. Tak, czyli osiem materiału, natomiast potrzebują poprzedniej skrzynki. Tak, czyli metalowa no, kosztuje dwa, e, zaraz, a następna no, kosztuje osiem i metalową, tak. Później, a metalowa później kosztuje osiem metalu i miedzianą. Czyli ilościowo, jak będziecie upgrade'ować, używacie więcej metalu, jeżeli chodzi o ilość sztabek, tylko że ta proporcja jest inna, bo tych, tych sztabek, których upgrade'ujecie, używacie osiem. No i możecie upgrade'ować, nie? Yy, więc hmm, to jest takie, no ja tego nie używam, bo to jest prostsze, nie? Wybieracie, którą tam chcecie i ciach. Tak? O, nawet taką. I już. Natomiast tutaj, żeby zrobić taką, to musicie o, mieć poprzednią, poprzednią i tak dalej. Prawda? Więc nie jestem... O, to jest tanie. Nie jestem pewny, czy te pojemności są identyczne. Akurat ta ma pięćdziesiąt slotów. Ale przy zielonym wydaje mi się... O, widzicie? Trochę nie. Tu nawet jest pięćdziesiąt cztery. A w tej chyba... Właśnie. Ciekawe jak w beczkach. Sprawdźmy to. Ok, czyli tu jest pięćdziesiąt cztery. Czyli beczki mają taką samą pojemność jak Thorium Chest.
Ok. A Better Chest mają mniejszą, bo tu jest pięćdziesiąt. W sumie ten Better Chest to muszę odinstalować, bo to bez sensu. Jedyny mają fajny patent, że można sobie upgrade'ować skrzynki, nie? Że, że na początku macie miedziane i sobie upgrade'uje, ale kto to upgrade'uje? No bez sensu. Dobra, to będę musiał to odinstalować. Ok. Czyli już omówiliśmy. No beczki są najtańsze, tak? No dobra. Skoro już jesteśmy przy ekwipunku, omówmy sobie mod na torby. Simple Bags, zdaje się. I on dodaje po prostu torby, które mają określoną pojemność. Kraftujemy je w zwykłym workbenchu. I są trzy wielkości. Mała torba, średnia yy, i duża. Ja mam małą, czyli dwa i dużą cztery, średnia ma trzy. No i działa po prostu jak, jak torba. Bardzo fajna rzecz. Mam jeszcze zainstalowany taki modzik z tej samej serii, czyli torby, które przechowują specyficzne rzeczy, tak jak tutaj dirt, tak? Czyli soil, sand and gravel. Natomiast z tego, co testowałem, wykopane rzeczy nie wchodzą do tych toreb automatycznie, więc no to jest trochę bez sensu. No, chyba że ktoś po prostu chce. O, tak, więc ja muszę znów tutaj wejść i sobie kliknąć. Jeżeli teraz chciałbym cokolwiek tutaj wrzucić innego, to widzicie, nie wchodzi. Może ma to jakiś sens. Otwieramy to i klikamy wszystko. No nie wiem. Gdyby to wchodziło automatycznie, to by miało jakiś sens. Natomiast skoro nie wchodzi automatycznie, ja tego nie używam, ale wam pokazałem, tak. Ogólnie bardzo, bardzo fajne są te, są te torby. Następnym modem, jaki chcę wam pokazać, jest kosz na śmieci. Trash can. Się nazywa chyba Simply Trash. No i to po prostu działa tak, że otwieracie, wrzucacie i to pach i nie ma, tak? Czyli chcecie coś wyrzucić, zlikwidować, nie wiecie, co z tym zrobić, do kosza i jest, tak? Super, super rzecz. Na razie to wezmę. Moim zdaniem też y, obowiązkowa. Obowiązkowa rzecz. Następnie drzwi, tak? Czyli mod na drzwi. Kraftujemy je Tutaj i po prostu są. Prosty modzik. Z tego, co ja testowałem, niektóre drzwi mi do końca nie działały, te akurat działają prawidłowo, tak. Następnie taki mod Ore Harvester. No, generalnie działa tak, że jeżeli zbijacie, zbijacie rudę i przytrzymacie klawisz Ctrl jednocześnie przy zbijaniu rudy, wtedy zbija całą żyłę rudy, tak? Czyli wszystkie rudy, które się ze sobą stykają, oczywiście proporcjonalnie niszcząc kilof, tak? Czyli to po prostu oszczędza czas. Jest, są też inne mody, które działają w ten sam sposób. Ja używam Ore Harvestera, bo po prostu go zainstalowałem i działa, więc nie zmieniam i nie testuję innych. Tak, tak samo mod Lucky Mining, czyli jest jakaś tam szansa, że ruda się zdubluje przy niszczeniu jej. Też są różne mody na to. Ja używam Lucky Mining, bo właśnie też był pierwszy. Teraz może przejdziemy do takich ciekawszych rzeczy jak pierścionki i <laughs> amulety. Co to jest za pierścionek? To jest pierścionek, jest taki mod One Ring to Rule Them All, zdaje się. I co to jest? To jest mod, który dodaje cztery pierścionki. Każdy pierścionek ma jakieś właściwości, tak? Pierwszy fioletowy daje, leczy nas, trzydzieści pięć procent obrażeń, jakie nam zadaje przeciwnik, nas leczy. Ogniowy daje nam odporność na ogień i podpalenie, tak? Fly Ring daje nam możliwość latania jak w trybie kreatywnym. To by się mogło przydać. No i czarny pierścionek, który akurat skraftowałem, testowałem go, działa. To jest ring, który sprawia, że potwory na nas nie reagują. A w sumie e, sprawdźmy to, tak? I wystarczy mieć to w ekwipunku, tak? Czyli tutaj. I zobaczcie, przejdziemy teraz do zony cztery, czyli do tego, do tej spalonej ziemi. I zobaczcie, że teraz stwory na nas, zobaczcie, nie reagują. Do momentu, jak my ich, jak my ich nie zaatakujemy, to na nas yy, nie reagują. Mo-, może to być fajne, jeżeli chcecie sobie, powiedzmy, gdzieś tam pozwiedzać albo denerwuje was yy, i chcecie sobie na spokojnie coś tam zrobić, to jest to jakaś... No Jezu, znów przeszedłem dwa razy, trzeba uważać.
Coś dzisiaj się przycina ten, ten e, fajny modzik, tak? Skoro już jesteśmy przy... A, jeszcze jest ognie... A, jeszcze jest jeden. Zapomniałem pierścionek. Nie utoniemy z nim, tak? Czyli umożliwia nam oddychanie pod wodą. A, to fajny też. Fajna rzecz. Skoro już jesteśmy przy biżuterii, omówmy Wayback Charm. Hmm. Zobaczmy gdzie... O, czekajcie. Coś dzisiaj ten Hytale słabiutko działa po tej aktualizacji, choć nie wiem, czy to jest kwestia aktualizacji dokładnie. Ok, omówmy sobie ten Wayback Charm. Kraftujemy go w zwykłym workbenchu. Nie jest jakiś super drogi. Co on powoduje? On powoduje, jeżeli macie go w ręku i klikniecie F, przenosi was do ostatniego spawn pointu, tak? Czyli do łóżka, krótko mówiąc. Spróbujemy się przenieść. Może tym razem gra się nie skraszuje, tak? Czyli macie w ręku, na pasku i klikacie F. Crashuje się coś dziś. No coś po tej nowej aktualizacji. Coś się pierniczy. No, wczesny dostęp. No ale generalnie działa. E, dobra. Co dalej? Taśmociągi wam omówię, tak? Runy to się nazywa tutaj runy, natomiast to działa w ten sposób, że po prostu tam, gdzie macie strzałkę, tam was, o widzicie, po prostu przeciąga. Ja to nazywam taśmociągiem. Może się to przydać. Na razie za bardzo tego nie używam. Gdzie to kraftujemy? Wydawało mi się, że w workbenchu. No oczywiście, tylko że w zakładce, w tej ostatniej. Czy, je, czy jest to drogie? To zjada shardy po prostu. A, zielone to jest lekkie, lekka prędkość, ultra, niebieska i chyba jeszcze czerwone są. Żółta, fast i czerwona extreme. Nie wiem dokładnie, czy extreme jest szybsze, czy ultra jest szybsze. Trzeba byłoby to sprawdzić. W sumie sprawdźmy to. Żółty, później czerwony. Aha, czyli ten będzie naj, najszybszy, bo jest na końcu, tak? Ultra. Ło! O! Ja widzę pewne za zastosowania. Zobaczcie. Nie. Ten. Jak to szybko działa. Ale co jest?
O, coś jest zbugowane, zobaczcie. W zwykłą tą się zmienił. Jak to, jak to zbiliśmy kilofem. Hmm. Czyli bug. No nie powinno to tak działać. Chyba, tak. Zobaczmy. Mamy żółty. O, jest szybciej. Zbijemy to kilofem. O, okej. Okej, dla mnie to jest bug. Nie powinno to tak działać. No chyba, że faktycznie to jest zamierzone. No ale to raczej niemożliwe. Okej. Następny mod, Arena Indication. To jest to, co zawsze się wyświetla, jak zmieniam. O, czyli to jest ten napis. Jak, jak zmieniamy, jak zmieniamy po prostu yy, strefę. O, widzicie? Plains. Zona jeden tier dwa, czyli Plains. Ok, i ostatnim modem, który chcę wam pokazać, tak mi się wydaje, że ostatni. Ostatni chyba. To jest komputer. <laughs> Co to? Kraftujemy go w ten sposób, on jest tani. Co on w ogóle robi? On nam po prostu daje dostęp do konsoli taki za pomocą klikania, tak? Czyli tu widzicie, że on po prostu wpisuje time siedem, nie? Czyli ja mogę sobie tak zrobić w ten sposób. Tak i to jest to samo, ale taki interfejs. Natomiast on też daje nam to, że możemy ustawić siebie jako admin, czyli op self, nie? Tak samo moglibyśmy zrobić op self, prawda? Ale możemy sobie kliknąć. Moim zdaniem fajny taki, trochę klimatyczny. Właśnie, jeżeli macie problem z ustawieniem siebie jako admina, no to za pomocą tego to zrobicie bez problemu, tak? You are up now. To się przydaje na przykład area. Niektóre, niektóre po prostu komendy wymagają, żebyście byli adminem. O, widzicie, Forest Autumn, to się zgadza? Autumn, tak. A tutaj będą gdzieś, o, swa, e, bagna, tak? Area. O, widzicie. Ciekawe. Forest Moss. No okej, bagna. Tylko to jest y, swamp, tak? Czyli in, inaczej są na tym wyświetlaczu to określone, a inaczej W biomie plain. No to się zgadza. No, no ta komenda area y, jest z moda y, indication, z tego właśnie biome indication, czy jak to tam się nazywało. Mm, no i okej. I chyba pokazałem wam wszystkie mody, których, y, no większość modów, których używam. To są takie główniejsze mody. Uważam, że są bardzo fajne i przydatne, tak? Także w sumie w tym odcinku to by było tyle. Jak będą jeszcze jakieś fajne mody, to będę wam pokazywał. Natomiast nie będę na pewno tutaj instalował jakichś takich mm, modów, które na przykład dodają umiejętności jakieś takie, tak? Przynajmniej na razie. Na spokojnie trzeba zobaczyć, jak, jak gra się rozwinie. Myślę, że uleczmy się. Mm. Myślę, że e, twórcy dodadzą jakiś system progresji związany z umiejętnościami, tak? Bo gracze też piszą na Twitterze, na Reddicie, że jednak by tego chcieli. Uważam, że to jest zasadne, tak? E, zasadne w takiej grze jak Hytale, żeby to po prostu było, żeby ten system skilli był, tak? No ale zobaczymy. Także w tym odcinku to wszystko.